Wiesz co, ty jesteś w ogóle o tyle ciekawym takim charakterem, że jak zaczynasz mówić o zwierzętach, to jest tak...
To się zaraz nakręcam.
To raz, ale zmierzam do tego, że jest grupa ludzi, którzy powiedzą, o, mój chłop w ogóle mówi tak, jak ja myślę, bo zwierzęta, bo dobre serce. Po czym wyjeżdża temat uchodźców i nagle się okazuje, że ty skręcasz w ścieżkę nacjonalizm, jesteś nacjonalistą?
Jestem.
Jesteś. I nagle ludziom się burzy już światopogląd.
Ale dlaczego?
Bo ludzie lubią wiesz dlaczego?
Najpierw sobie odpowiedzmy, co to jest nacjonalizm.
Bo ludzie lubią wiedzieć, kto to jest lewak, kto to jest prawak, lubią mieć ludzi powrzucanych, pozasuwanych do szufladek, a tu się okazuje, podobno, nie wiem, ja...
Słuchaj, ty masz opinię lewaczki, tak? Podobno, ale zwróć uwagę teraz tak. Ta prawica, lewica, tak? Bo to też jest bardzo ważne.
No.
Wróćmy do najgłośniejszego tematu ostatnich czasów. Pedofilia. I teraz ta tak zwana lewa strona bucha w Kościół katolicki.
Mhm. Mhm.
W kategorii właśnie pedofilii, tego wszystkiego.
No mówiąc, że to jest jedyna instytucja, która kryje, tak? Która ukrywa.
Ja uważam też, że to jest bardzo źle. Znowuż Kościół katolicki bucha w LGBT-ciaków, bo tam jest właśnie homoseksualizm, tak?
Mhm.
Z homoseksualizmu dużo jest dewiantów seksualnych, którzy stają się pedofilami.
No nie mówmy tak, bo pedofil to nie równa się homoseksualizm, no Różal, no.
Ja powiedziałem, że z tego środowiska dużo ludzi staje się zwyrodnialcami. Ja nie powiedziałem, że tam są.
Ale ludzie heteroseksualni, ale tak samo ludzie heteroseksualni też mają takie obrzydliwe inklinacje.
Tak samo nie każdy ksiądz jest pedofilem. Oczywiście, oczywiście, ale teraz kwestia jest, do czego zmierzam. I teraz same te protesty kolorowe, jak to się idzie, tak, sobie protestują.
Tobie...
Czy my heteroseksualni chodzimy i protestujemy?
Ale wiesz, dlaczego tego nie robimy?
Dlaczego?
Bo nie musimy, bo mamy wszystko podane. Możesz wziąć ślub, możesz nie brać ślubu.
Ale dobrze, to posłuchaj, to jeszcze ci powiem tak.
Możesz dziedziczyć bez problemu po swojej żonie, nie płacąc wysokiego podatku.
No tak.
Możesz iść do szpitala, dowiedzieć się, tak?
No dobrze, ale słuchaj, to teraz tak. Oni to robią, bo żądają równych praw, bo konstytucja, konstytucja.
No.
A jaki jest zapis w konstytucji? Że związek to jest kobieta i mężczyzna. I oni się...
Można zmienić konstytucję, wiesz.
Można zmienić konstytucję, ale jeżeli partia rządząca coś robi, gdzie nie pasuje, to już jest źle.
Okej, ale powiedz mi, czy tobie, Różalowi, przeszkadzałoby to, no.
To jest, ale nie, tu chodzi, a nie, przepraszam, że ci przerwę. I to jest właśnie to, ta jak to się nazywa, hipokryzja jednej i drugiej strony.
Mhm.
Tak? Jedna i druga strona.
Ale czy tobie, Różalowi, jako tobie, tak? Człowiekowi, który sobie ułożył życie własne i mówi, bo znów pamiętam naszej poprzedniej rozmowy, żeby się za bardzo nie wtrącać w życie innego człowieka, o ile on nie przeszkadza.
Oczywiście, ale słuchaj,
Czy tobie by przeszkadzało, gdyby geje czy lesbijki po prostu mogli brać śluby?
jeżeli będą to związki partnerskie, bez prawa adopcji do dziecka, oczywiście.
No. A z prawem adopcji nie, tak?
Nie, nie.
Dlaczego? Czego się boisz tutaj?
<clears throat> Bo zwróć uwagę na jedną, ja się niczego nie boję, zwróć uwagę na jedną rzecz.
Mhm.
Oczywiście bardzo duży procent Homoseksualistów wywodzi się z normalnych związków.
No właśnie.
No właśnie. Ale słuchaj, oni są z normalnego związku w kategorii...
Znaczy z normalnego w sensie, że heteroseksualnego, no.
Posłuchaj, nie.
No.
Normalny związek od zarania dziejów, odkąd świat powstał, to jest kobieta i mężczyzna, samiec i samica, bo powstaje z tego nowe życie.
Mhm.
Czy powstaje nowe życie?
No rozumiem, w tym sensie tak. No,
I to nie chodzi o prawo boskie, tylko chodzi o naturę.
ja cię rozumiem, jeżeli bierzemy definicję biologiczną, jest absolutnie tak, jak mówisz.
Ale no bo życie to jest biologia.
No, czyli rozumiem, że związki partnerskie, tak, bez prawa do adopcji dzieci, tak?
Tylko teraz zwróć uwagę jeszcze na jedną rzecz, bo znów w tym możemy sobie coś tam odkreślić.
I...
Zwróćmy uwagę, jest małżeństwo typowo heteroseksualne.
Mhm.
Za przeproszeniem patologia. Pijaki biją swoje dzieci, ale teraz posłuchaj. I teraz przychodzi para homoseksualna, tak, która oferuje adopcję tego dziecka w normalnych warunkach, w kategorii szkolnictwo, w szkole, ale nie będą wychowywać to dziecko w kategorii swojej takiej, można powiedzieć, egoistyczności, że homoseksualizm, że to tamto, tylko naświetlą wszystko.
Mhm.
Biologię, biologię.
No tak, no ale wiesz,
Ale teraz właśnie, teraz widzisz, to jest...
przecież nie zarazisz, przepraszam, że używam takiego słowa, czy nie wdrożysz nikomu orientacji seksualnej. Ktoś się taki rodzi albo nie, no koniec, kropka.
Ale dzieci biorą z nas przykład.
Mhm.
Ostatnio widziałem taki fajny mem w internecie.
No.
Jak siedzi kobieta i czyta książkę i koło niej siedzi taka druga mała dziewczynka, jej córeczka, no takie założenie, prawda? I też czyta książkę.
Mhm.
I ktoś zadaje pytanie, jak pani wychowała tak dziecko? Ja tak nie wychowałem dziecka. Dzieci biorą z nas przykład.
Mhm.
Czyli jeżeli my siedzimy cały czas na internecie w sramie, czy tam na srabukach i innych tych, nawet nie umiem tego nazwać, jak to się nazywa te portale internetowe, prawda? To dziecko bierze z nas przykład.
Chociaż tam jesteś.
Poza tym zwróć uwagę na jedną rzecz. Jak jest najlepiej dać spokój teraz sobie od dziecka? Dać mu internet.
Tak.
Proste. I dzieci w ten sposób biorą z nas przykład.
Dlatego dzieci nie wychodzą z domu. To, co powiedziałeś parę minut temu.
Rozumiesz?
Dlatego nie wychodzą z domu.
No właśnie. I ja tak to widzę.
Gdyby twoje dziecko, twój pasierb, tak?
Mhm.
Powiedział ci, że tak, tak.
Że jest homoseksualistą?
Tak po prostu.
No musiałbym zagryźć zęby chyba i to jakoś nie wiem, no co miałbym robić, no to nie jest mój syn, prawda?
No za co? Za co?
No ale powiedziałem, co? Nie, ja nie mówię, że ja bym go zabił. Czy miałbym go zabić? Takie wiesz, że...
Nie, tylko zagryzać zęby, no po prostu jest taki koniec, no chłopie.
Nie, no ciężko mi by było, na pewno byłoby mi bardzo ciężko, tak.
No tak?
Mówię oficjalnie, byłoby mi bardzo ciężko, tak?
Mhm.
Ja, inaczej, mi to nie przeszkadza, niech sobie będą, ale niech się z tym nie obnoszą, bo zwróć uwagę na jedną rzecz. Jeżeli porównamy procentowo, prawda?
Mhm.
Takie wyrzucanie tej swojej orientacji, tak?
Mhm.
To, no tak jak powiedzieć, bo może heteroseksualizm jest od dawien dawna, biologia tak nas stworzyła, tak? A homoseksualiści starają się za bardzo to pokazywać, za bardzo się z tym obnosić. Na tych marszach naprawdę, ja nie jestem człowiekiem za bardzo wrażliwym, ale rzeczy, jakie oni pokazują, tak?
O.
Czy jak się zachowują, jak się obnażają, to jest niesmaczne. To jest nawet niesmaczne dla mnie. To co dopiero będzie dla mojego dziecka.
Mhm. Nie chciałbyś, żeby twoje dziecko na to patrzyło, tak?
To jest... Nie, nie chciałbym.
Nie, po prostu nie.
Niech sobie to robią w domach, w zamknięciach, tak?
Mhm. Tylko wiesz, że to jest tak, że jak jakiś ruch walczy o swoje prawa, to tak jak feministki paliły stanniki kiedyś, co też niekoniecznie się wtedy podobało, ale zawsze jest jakaś przesada w tym działaniu po to, żeby po prostu pokazać, że my teraz, tak?
A teraz jeszcze, przepraszam cię. Połączmy dwa tematy.
No.
Nachodźcy i LGBciaki.
Nachodźcy i LGBTiaki, no jesteś po prostu.
LGBciaki buchają w Kościół katolicki, w wiarę rzymskokatolicką, tak? Której ja też jestem wrogiem. To ja też jestem wrogiem. Ale są jak najbardziej za przyjmowaniem nachodźców, którzy są przedstawicielami wiary islamskiej, prawda?
Mhm.
Gdzie tam homoseksualizm to już jest w ogóle i no to wytłumacz mi teraz to.
Wiesz co, no nie patrzą pewnie na to w taki sposób, tak?
A nie, no tak, patrzą, nie, patrzą tak, jak im to jest wygodnie.
Patrzą jak człowiek na człowieka. No. Nie, no patrzą pewnie na to, że jak gdzieś pod bombami giną ludzie, tak jak w Aleppo, to no,
Aha, pod bombami giną ludzie. A widziałaś tą falę nachodźców? Tych doktorów? Te dzieci, te kobiety? Ja tam widzę samych zdrowych facetów.
myślę, że też są tam.
Poza tym posłuchaj.
No.
Ja jestem patriotą. Ja jestem nacjonalistą. Ja, gdy będzie wojna, będę bronił swojego kraju, swojej ziemi, tu gdzie mieszkam. Ja nie ucieknę, ja tu umrę. A oni co? Uciekają ze swojego kraju, w którym jest wojna, a zostawiają kobiety i dzieci? No przepraszam.
Nie jest tak, że takim pierwotnym instynktem każdego jest ratować swoje życie, nie?
Nie. Nie.
No ale wiesz co, ty masz w ogóle taki gen walki.
Ja nie mam takiego genu.
Ja mówię umownie, Różal.
Ja jestem normalnym, zdrowym facetem.
Nie, ale jesteś po prostu wojownikiem, tak? Od tego zaczęliśmy, że ty jesteś całe życie na wojnie. I że ty całe życie się o coś tłuczesz, czy dosłownie, czy niedosłownie. Że zawsze jest po prostu o coś wojna. Nie każdy taki jest.
Czy to jest oznaka zostaw kobietę, dziecko i uciekaj?
Nie, nie, nie mówię tego.
No to jak? To nie rozumiem.
Nie mówię tego, tylko sobie tak usiłuję przypomnieć naszą historię trudną.
Są rzeczy, za które się ginie. Są rzeczy, za które trzeba poświęcić wszystko.
Ale zobacz, w naszej historii też było tak, że niektórzy uciekali, a niektórzy, większość, tak, zostali i się tutaj bili i tracili życie.
No tak, oczywiście.
Mówię o tym, że ludzie są różni po prostu, że ty masz bardzo ostre zasady, a ludzie są po prostu różni.
No różni. Tak. Ale oczywiście ja też staram się nikogo tym nie zarażać.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce, to przyjmie moje zasady, ale ja nie będę z tym manifestował, robił manifestacji, czy szedł pod Sejm, kładł się na plecach i kopał w ogrodzenie, żeby każdy był taki jak ja.
No.
Nie, nie. Niech sobie każdy zrobi rachunek sumienia. A ja nie staram się nikogo tym zainteresować na siłę. Jeżeli ktoś chce, to obejrzy taki program i sobie sam przekalkuluje.
Mhm.
Ja na siłę nikogo nie chcę tym interesować.
To jest właśnie przykład wolnej woli. To jest przykład wolnej woli.
Mhm.
Zrób jak uważasz, tak?
Zrób jak uważasz, ale nie przekraczaj pewnych granic. Nie krzywdź słabszych, tak?
Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Ja nie chodzę z kijem przecież czy z siekierą i nie rozłupuję czaszek nikomu na ulicy.
Na przykład. No. A nie jest tak, że niektórzy chcieliby tobą straszyć, żebyś właśnie chodził z tym kijem i takim był po prostu straszakiem i bądź grzeczny, bo cię Różal zbije, tak?
Ale zawsze jest coś takiego. Ale posłuchaj, zawsze słabi ludzie zawsze znajdą sobie czy instytucję, czy osobę, czy cokolwiek, co wywoła strach u innej osoby.
No umownie mówię tutaj. No.
Bo weźmy nawet prosty przykład. Jeszcze wracając do tego tematu, nie mówię, oczywiście ja teraz generalizuję, tak? Jest bardzo duży procent ludzi, którzy nie są homoseksualistami w żadnym wypadku. Jest po prostu moda na taki styl bycia. Kupić sobie torebkę Yves Saint Laurent.
Że co, że zniewieściali, tak?
Tak, i teraz posłuchaj. Ja ci mówię prawilną historię pod słowem honoru ci ją mówię.
Mhm.
Przychodzą do nocnych lokali, gdzie w nocnych lokalach stoją te łyse chamy, tak jak ja, tak, te oprychy bez karku i tylko potrafią bić.
No.
Tylko zwróć uwagę, że gdyby nie te łyse oprychy bez karku, to ty byś bała się przyjść swobodnie pobawić, bo mimo, że ty nawet, nie mówię ty w kategorii personalnie, tylko ty jako osoba, będziesz na nich psioczyć, że to chamy bez szkoły, bez tego.
Mhm. Jasne, rozumiem.
Ja miałem dużo kolegów, którzy pracowali w nocnych lokalach i byli po studiach wyższych. Ale nieważne. I teraz przychodzi taki haha, tak, że jest moda, jest nagonka na LGBT-ciaków, to on jest tym LGBT-ciakiem.
Mhm. Mhm.
I teraz on będzie prowokował, bo on haha, tu wyleje ten. Ty nie możesz go nawet strzelić w ucho, bo mu ucho odpadnie. Ale on tylko na to czeka, żeby ciebie sprowokować. Każdy ma swoją wytrzymałość.
Mhm.
Każdy. W końcu go wyrzuci gdzieś tam ten i on od razu zgłasza to na milicję. Następny schemat.
Mhm.
Zwróć uwagę na jedną rzecz.
Mówisz tak, jakbyś rzeczywiście znał to z życia, Różal. Tak?
Znam to z życia.
Takie historie.
Posłuchaj następną akcję.
No.
Ja mam 41 lat, prawda? Mam bardzo dużo za paznokciami. I teraz posłuchaj. Jestem anty jakiś tam systemowy, prawda? Jestem patriotą, ale bycie patriotą i nacjonalistą nie oznacza być w jednej linii z Kościołem katolickim czy z rządzącą partią.
A właśnie. A właśnie.
To jest bardzo ważne. A właśnie.
A wiesz, ale dla wielu to by było wygodnie.
I teraz posłuchaj.
Dlatego powiedziałam, że jesteś niejednoznaczny bardzo.
Były te protesty. Nie, bo jestem człowiekiem inteligentnym, przede wszystkim z otwartym umysłem, a nie tępym, zakutym łbem, który idzie ścieżką, tak gdzie idzie reszta lemingów. Wiesz, co chodzi? I teraz patrz, protesty, które były pod Sejmem. Stoi młody chłopak po studiach, po szkołach, który z powołania poszedł do milicji, do policji.
Tak. Mhm.
Stoi jakaś, już staram się naprawdę dobierać słowa, żeby się nie rozkręcić za bardzo.
Hamować. Mhm.
Patrzy temu chłopakowi w oczy Prawie na niego pluje, szarpie go i mówi do niego gestapo.
Mhm.
Jesteś się gestapo. Tak? Bo nie jest już po jej myśli, ale w momencie, gdy ona dostanie w dziurę, za przeproszeniem, od kogoś takiego jak ja, to ona pierwsza po te gestapo dzwoni.
Mhm. No rozumiem, o czym mówisz.
Rozumiesz? No właśnie.
Tak, no.
No.
Mówię też o tym, że ludzi ponoszą emocje czasami za bardzo. Mówię o tym, że to wszystko jest, nie jest to może takie biało-czarne, słuchaj, chociaż
Nie jest. W bardzo dużo kwestiach w życiu jest szara strefa. Nie w każdej sferze życia jest szara strefa, ale szara strefa bardzo jest.
ty masz krótki zapłon? Mam na myśli to, czy...
Zależy do czego.
Wiesz, o czym mówię.
Wiem, o czym mówię, zależy do czego.
No. Co cię jest w stanie wyprowadzić tak naprawdę z równowagi, żebyś wstał i zareagował?
No ciężko jest powiedzieć. No to kwestia jest chwili, kwestia jest mojego naładowania tych całych moich magazynów.
Mhm.
To jest tak jak ze szklanką. Lejesz szklankę, lejesz, w momencie się ulewa.
Tak.
I teraz w zależności jak jest ta moja szklanka napełniona, to może być błahostka. To może być błahostka, to może być krzywe spojrzenie, to może być coś i w pewnym momencie po prostu jest za dużo. Patrz.
Z czego ty się śmiejesz, Różal? Bo ty jesteś...
<laughs> Ze wszystkiego.
<laughs> No...
A najchętniej to się śmieję sam z siebie.
Czekaj, bo my mamy jeszcze chyba z 5 minut programu, a ty się po raz pierwszy uśmiechnąłeś, jak cię zapytałam, z czego się śmiejesz, bo do tej pory było tak mocno, chwilami ponuro, tak, ale tak ostro.
Bo nie można sobie robić jaj z poważnych rzeczy.
Ja wiem. Tak z siebie się śmiejesz?
Najczęściej. Najczęściej, no bo jestem błaznem, no. Mi potrzeba tylko publiczności i hej.
Masz fajne gajery, wiem, bo kiedyś o tym rozmawialiśmy.
No teraz wiesz, kiedyś to sam sobie inspirowałem moje garnitury, a teraz mam przyjaciela, poznałem Krzyśka z firmy Crook Difference i on mi szyje, i on mi szyje.
Kupowane, no. Ale był taki dziadek, który szył, tak?
Tak, dziadziuś był kochany, szył mi wspaniałe garnitury i najwspanialsze jest to, że ja te garnitury wszystkie prawie już zlicytowałem.
W grochy, garnitury, w kwiatki.
Tak, wszystkie zlicytowałem.
Z materiałów, które sam wybierałeś w pasmanterii, a pani ci mówiła, że to jest na zasłony i proszę z tego nie szyć garnituru.
Albo na obrusy. <laughs> Tak. No i właśnie może to, że materiały były takie nie za bardzo, no to po jednym założeniu, tak, <laughs> nie no to akurat też jest od Krzycha.
<laughs> Aha. Nie, no to jest po prostu poważny strój, tak.
To jest od Krzycha. To jest surducik, tak. I teraz kwestia jest taka, że wszystkie tamte garnitury od pana Kazia zostały zlicytowane za naprawdę fajne pieniążki, za co no poszło na Cancer Fighters, na ST, na Tarę, na nasze zwierzaki, także no to jest super, bo ludzie się w jakiś sposób wtedy identyfikują ze mną, z tym co robię i pomagamy.
Mhm.
I teraz właśnie jest to hasło, pomagaj, pomagać.
A lubisz w ogóle ludzi?
Jako gatunek nie.
Mhm.
Jako gatunek nie, no czemu mam ukrywać? Nienawidzę człowieka jako gatunek. Paradoks tego wszystkiego polega na tym, że tam jestem człowiekiem. I teraz jest to powiedzenie, kochaj bliźniego swego jak siebie samego.
A co jeśli ja...
Ale jeżeli ja sam siebie nienawidzę, Tylko mówię, to jest wszystko zgeneralizowanie, prawda?
No. Tak.
Bo są naprawdę wspaniali ludzie, cudowni, którzy pomagają, którzy są zawsze z nami duszą, sercem, ciałem i chociażby była, nie wiem, Wigilia i siedzieliby przy rosole, przy stole, to oni zostawią to i przyjadą pomóc. I to jest piękne.
A jakie słowo cię najlepiej określa? Ciebie, Róża.
Debil?
Co? Co ty gadasz?
No dlaczego nie?
No dobrze, to w ramach tego, że się lubisz pośmiać z samego siebie, a tak na serio?
Nie, naprawdę.
Jak debil.
No debil, no po prostu człowiek w żaden sposób nieprzewidywalny.
No co ty gadasz, no?
Ja
Ale to nie znaczy tego wcale, no to...
czasami mam problem, no kazałaś jedno słowo, no najszybciej mi przeszło człowiek nieprzewidywalny, tak?
Okej, dobra, no to jest zabawa w skojarzenia, rozumiem, ale no nieprzewidywalny dla samego siebie?
Tak. No schizofrenik. Jest coś takiego, jest dyskusja. Jest dyskusja. To nie jest dyskusja dobro, zło, szatan, anioł, nie.
Mhm.
Jest dyskusja, tak jakby była dyskusja na jakiś temat.
Mhm.
Ja w tej dyskusji jestem w środku, ja słucham. I w pewnym momencie idę w którąś ze stron, prawda? Ja sam dla siebie czasami jestem nieprzewidywalny. Tak jak mi mówiłaś, ile mi potrzeba, żeby wentyl mi poszedł.
Jaki masz zapłon, tak? Jaki masz zapłon, tak?
Tak.
Mhm.
Ja sam tego nie wiem. Są sytuacje, że po prostu siedzę, toczy się jakaś rozmowa, prawda? Jakieś zdarzenie. I w pewnym momencie objawia się to w ten sposób, że ja widzę ruch ust, ja słyszę dźwięki, ja ich nie rozpoznaję. W głowie mam nienastawione radio. Widzę tylko punkt. Tak jakbym patrzył przez celownik optyczny. Wszystko z boku jest takie rozmazane i skupiam się na tej, przypuśćmy, jednej osobie. Tak? I teraz jest kwestia taka, jak to dalej się potoczy, prawda? Jak to dalej się potoczy?
Sam nie wiesz.
Sam nie wiem. No znaczy, no ja... Dużo było takich sytuacji, że wiem, jak to się zacznie toczyć.
A jakie jest twoje największe marzenie?
Ja już nie mam marzeń.
To nieprawda. Każdy ma.
Prawda.
Co ty gadasz?
Wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego nie mam marzeń?
Powiedz.
Bo marzenie to jest coś takiego, co ci daje inspirację, żeby je osiągnąć.
Wszystko osiągnąłeś?
To, co miałem zamarzone, tak. Mam wspaniały samochód.
Mhm.
Mam wspaniały dom.
Wymienione na pierwszym <laughs> miejscu, okej.
No akurat przyjechałem nim, to wiesz, tak? Ja poza tym mam na samochodzie też te szerszenie i tak jakoś wiesz.
No wiem, wiem. Mhm.
Wspaniałą kobietę, wspaniały dom, mnóstwo zwierząt. Mam motocykl od tego sezonu, prawda? Mam jakiś budżet odłożony na czarną godzinę. Biedny nie będę, tak? I teraz Jest oczywiście, mam samochód Dodge'a Rama, ale jest na przykład samochód Ford F-150 Shelby, który bardzo bym chciał. Tylko że ten samochód kosztuje prawie 700 tysięcy i mnie na niego nie stać. Ale gdyby nadarzyła się okazja, żeby go kupić, to ja go kupię, ale to nie jest moja inspiracja.
Ale nie musisz go mieć tu i teraz.
Tak, mam motocykl, wspaniały motocykl. Są dużo lepsze motocykle, na które się jaram, za przeproszeniem, ale to nie jest motywacja, żebym ja cokolwiek robił, żeby je osiągnąć. Jeżeli tak się życie pokieruje, tak moje przeznaczenie pójdzie, to ja sobie kupię.
To wiesz co, to myślę, że prawdziwa odpowiedź na moje pytanie to jest Różal, człowiek spełniony tak naprawdę, a nie debil.
Ale to ja zawsze mówię.
Przepraszam.
Ale to nie, no to nie. To jest co innego. Kazałaś mi scharakteryzować, ja bym się nazwał jednym słowem.
Wiem.
Jednym słowem jestem debilem, ale czy jestem człowiekiem spełnionym?
No wiem.
Tak, jestem spełnionym debilem.
Znaczy jesteś na pewno kompletnie nieprzewidywalny, dlatego nie wiem, czy mi się podpiszesz tutaj, a bardzo bym chciała, bo to jest
Wiadomo. Autografy i wywiady z całego MMA wychodzą mi najlepiej.
wspaniale. Bardzo się cieszę w takim razie, że spełnisz tę oto prośbę i wędrujesz na naszą ścianę sław, a ja za chwilę wrócę, żeby się pożegnać z tobą, z Wegą, z państwem. Dzięki serdeczne.